Siemaneczko, dzisiaj nowość KingSong N czternaście, hulajnoga miejska, która zaskoczyła mnie totalnie swoim komfortem. Czasami jest tak, że dostaję hulajnogę do testów, która wygląda tak normalnie, po prostu pospolicie, jak każda inna zwykła hulajnoga miejska. Po czym siadam na nią i okazuje się, że wow, jest mega komfort. Jest to sprzęt po prostu stworzony do jazdy po nierównościach. Bardzo stabilny i pewny w prowadzeniu. Wygląda niepozornie, ale uwierzcie mi, ona jest szybsza niż Xiaomi czy Motus Scooty. Poza tym ma nieźle rozbudowany licznik i aplikację na telefon, która naprawdę mega mnie zaskoczyła swoimi możliwościami. Spoko hamulce tarczowe z E B S-em, czyli tym hamulcem wspomaganym elektronicznie. No i trzeba przyznać, że naprawdę bardzo dobrym oświetleniem znanym mi z Tibo Prime'a i Tibo Epica Plus w sumie identyczne. No i to epickie podświetlenie deku sterowane oczywiście z aplikacji, no a przy tym kompaktową budową i całkiem niską wagą. No wydaje się idealny ten KingSong N czternaście do jazdy po mieście czy na dojazd do pracy, ale czy na pewno jest taka idealna, jak się wydaje, to się okaże w tym odcinku, na który już serdecznie zapraszam. Zaczynamy. Na samym wstępie chciałem zaznaczyć, że ta hulajnoga przyszła do mnie bezpośrednio od producenta. To jest z magazynu europejskiego, więc czekałem na nią dosłownie kilka dni. Na dzień dzisiejszy koszt to jest dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem złotych w przeliczeniu z euro, a link do niej zamieszczam oczywiście w opisie filmu, jeśli jesteście zainteresowani. Wystarczy kliknąć. Generalnie jest to w miarę nowy produkt, także za dużo informacji na internecie na jej temat jeszcze nie znajdziecie. Dopiero od niedawna jest w sprzedaży. No i ja postaram się przybliżyć Wam jak najwięcej cech tej hulajnogi, tak żeby było wszystko jasne. Jedziemy. Ta hulajnoga ma dziesięciocalowe koła pompowane. Silnik umieszczony jest w tylnym kole, ma moc pięćset watów, a w piku nawet dziewięćset. Bateria czterdziestoośmiowoltowa o pojemności dziesięć przecinek cztery amperogodziny. Przedni hamulec bębnowy, tylny tarczowy plus E A B S. Z przodu mamy klasyczne widełki z amortyzatorami, a tylne zawieszenie to dwa amortyzatory umieszczone pod dekiem, które sprawiają, że ta hulajnoga jest naprawdę miękka. Z przodu mocny reflektor LEDowy, a z tyłu czerwona lampka stop, a na końcówkach rączek kierownicy umieszczono kierunkowskazy, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Dek ma podświetlenie R G B, którego kolory można sobie zmieniać na aplikacji, natomiast po naciśnięciu hamulca LEDy świecą na czerwono, co jest bardzo fajne. O samej aplikacji opowiem w dalszej części, ponieważ jest dosyć mocno rozbudowana. Sztyca kierownicy składana jest w tradycyjny sposób, zabezpieczona podwójnym zabezpieczeniem. Dzięki specjalnemu zaczepowi sztyca może posłużyć jako rączka, a cała hulajnoga waży dwadzieścia dwa kilogramy. Muszę tutaj zwrócić uwagę na bardzo solidne, masywne, porządne błotniki, które zdecydowanie uchronią wasze nogawki. Jeśli chodzi o zasięg tej hulajnogi, to postanowiłem go sprawdzić w pierwszej kolejności. Tradycyjnie na moim kanale, czyli jazda z prędkością dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę na tempomacie. Baterię mamy naładowaną na fulla. Stan początkowy licznika sześćdziesiąt osiem kilometrów.
Jedziemy. Ustawiłem sobie tak tempomat, żeby po trzech sekundach y, nieruchomej pozycji manetki się aktywował. Właśnie dostałem taki sygnał. Widzę, że zapalił się znaczek tempomatu. Jedziemy mniej więcej dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Chciałem tylko zauważyć, że mamy początek października i temperaturę dwunastu stopni na zewnątrz. Jest troszeczkę zimno jak dla mnie, ale no cóż, trzeba zrobić ten test, żeby wiedzieć, ile się przejedzie na baterii dziesięć przecinek cztery dziesiąte amperogodziny. Generalnie bateria jest podzielona na pięć kwadracików, pięć pasków, plus teraz tutaj pisze, że full, czyli full, ale wiadomo, że chodzi o to, że tutaj będą się wyświetlały procenty. Czyli na razie mamy sto procent full. Generalnie fajna sprawa z tym, że jak naciśnie się trzy razy przycisk zasilania, to przełącza się na wolty. Mamy pięćdziesiąt dwa i pięć dziesiątych mniej więcej wolta stan naładowania baterii w tym momencie. Jeszcze raz klikam i mamy ampery. Teraz jest jakby pobór w amperach pokazywany. No jadę akurat delikatnie z górki, więc tutaj kilka amper tylko. A po lewej stronie pokazuje nam się pasek jakby taki graficzny poboru amperów, także to też jest fajne. A muszę powiedzieć, że na trasę bardzo wygodna hulajnoga, w sensie duża kierownica, bardzo fajna sylwetka, bardzo cichutko toczą się te koła, także jest przyjemnie, wygodnie, zawieszenie fajnie pracuje, także naprawdę jest fajnie. Słuchajcie, dziesięć kilometrów za mną i już tylko sześćdziesiąt procent baterii zostało, także szału nie będzie z zasięgiem jednak. Chodzi o takie coś jak odległość ciała od... To tutaj muszę powiedzieć, że jest troszeczkę tego miejsca. Nie ma takiego odczucia, że jesteśmy tak blisko kierownicy, bo w niektórych hulajnogach tak bywa. Natomiast tutaj jest troszeczkę tej przestrzeni, także jest komfortowo pod tym względem. Jazda po bruku, tak jak teraz, w ogóle jest praktycznie nieodczuwalna. Odczuwalny jest tylko delikatny dźwięk po przejechaniu po prostu po kostce, nic więcej. Jest absolutnie super, hiper gładko, miękko, komfortowo. To jest pierwszy raz taka sytuacja bezprecedensowa, gdzie musiałem zawrócić, nie zrobiwszy nawet tej podstawowej mojej pętli, na której zawsze robię testy zasięgów. Takiej najmniejszej pętli. Ona ma jakieś dwadzieścia pięć kilometrów. Ponieważ przejechałem dwanaście trzynaście kilometrów w tym momencie, już jest tylko pięćdziesiąt cztery procent baterii, więc boję się po prostu, że nie wrócę do domu. Więc wyszło szydło z wora, słuchajcie. Ta hulajnoga ewidentnie nie jest hulajnogą na trasę, pomimo tego, że naprawdę bardzo dobrze się nią jedzie, bardzo wygodnie, cicho, fajnie, komfortowo. Natomiast no, z takim zasięgiem, jaki tutaj się zapowiada, no to raczej hulajnoga miejska. E, tak wygląda aplikacja podczas jazdy. Pokazuje prędkość i wszystkie te różne inne dane. Ampery, temperaturę. Spoko. No i tak oto mamy dwudziesty kilometr, trzydzieści trzy procent zostało baterii do końca. Wbijam w drogę szutrową, kamienistą.
I to jest ta rzecz, która po takiej porażce jak szybko ubywająca bateria powoduje uśmiech na twarzy jednak, bo ta hulajnoga, <laughs> słuchajcie, jest naprawdę kosmicznie wygodna. W ogóle nie czuć tych kamyczków, jest naprawdę mięciutko fajnie. Słuchajcie, planuję zrobić coś takiego jak ranking hulajnóg elektrycznych. Tam będą różne cechy punktowane, na przykład y, zasięg, właśnie komfort, cena, no i generalnie jeszcze jakieś może inne kategorie. I od razu Wam powiem, że ta hulajnoga na pewno będzie wysoko pod względem komfortu, bo jest naprawdę miazga. Teraz dopiero słoneczko wyszło, ja już tutaj taki przemarznięty. Brr. Kurde. <laughs> Jest po prostu szok, jak fajnie się na niej jeździ w terenie. Up. Widzieliście to? Bliskie spotkania trzeciego stopnia z samochodem w lesie. Rzadko się zdarza, ale się zdarza. Nie no, na takie wycieczki jest naprawdę bajeczka. siedemnaście procent tylko zostało, czerwony pasek ostatni się świeci, ale wychodzi na to, że te trzydzieści kilometrów raczej się przejedzie na tej hulajnodze, to nie jest taka tragedia. No i patrzcie, jaki timing, trzydziesty kilometr, pięć procent, cztery procent baterii zostało. Także w zasadzie koniec testu. trzydzieści kilometrów na tej hulajnodze można przejechać na jednym ładowaniu, jadąc dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę na tempomacie. O, jeden procent. Koniec. Jeszcze mam kilometr do domu. A, spoko. Patrzcie, zero procent, a jadę. O kurde. To ciekawe jest. Oj, teraz mruga już na czerwono. Zaraz się pewnie zatrzyma. No nie ma wyjścia i tak muszę dojechać jakoś do domu, więc dojedziemy ją do końca, słuchajcie. Jest i tak trzydziesty kilometr równiutki. zero procent pokazuje. Mruga na czerwono. Jedzie dwadzieścia cztery na godzinę cały czas. Jakoś to będzie. Słuchajcie, warto robić takie testy? Warto. trzydzieści kilometrów i ani kilometra dalej. To jest całkowity zasięg Kingsonga N czternaście. Mamy tutaj rowerzystkę miejską Agatę, testerkę, która niedawno tutaj na tej drodze rowerowej testowała Motusa Scooty dziesięć i przypominam sobie, stwierdziłaś, że tam kierownica jest za krótka. Zobacz, jaka tutaj jest kierownica.
Tak, ta już na pierwszy rzut oka jest dłuższa.
Słuchaj, jak na miejską hulajnogę, mając taką kierownicę, to raczej powinno być komfortowo, ale w zasadzie to chciałem, żebyś ty mi to przetestowała, bo ja uważam, że to jest bardzo komfortowa hulajnoga, natomiast troszeczkę za bardzo, wiesz co, ugina się ten amortyzator pode mną.
<laughs>
A ty ile ważysz? Możesz zdradzić?
No z pięćdziesiąt cztery pewnie. Dawno się nie ważyłam, ale coś pewnie koło tego.
No to właśnie chodzi mi o to, żeby sprawdzić, osoba ważąca pięćdziesiąt yy, kilka kilogramów, Żeby się przejechała na tej hulajnodze i stwierdziła, czy jest dobrze, czy jest źle, czy jest jak.
<laughs> Tak. No dobrze.
Zrobisz to dla mnie?
To jedźmy. <laughs>
Jedź. Jedź, testuj. Kierownica ok, nie?
Tak, kierownica już w tym dużo lepsza jest niż w tamtej, bo w tamtej to pamiętam, że była strasznie króciutka, a w tej jest taka no spoko już, że tak wygodnie się jedzie człowiekowi. Na pewno fajnie amortyzuje, co jest bardzo ważne, bo jednak to, po czym jeździmy, jest różne i często nie wiemy, czego się spodziewać, więc pod tym kątem naprawdę bardzo fajnie i bardzo przyjemnie się jeździło. E, więc myślę też, że dla kobiet może to być też atrakcyjna hulajnoga, bo ona nie jest taka toporna, więc to też e, duży jej plus.
I co, jedzie sama?
No jedzie.
No, także odkryliśmy właśnie funkcję, która się nazywa tryb pieszy.
To fajne może być, jak są jakieś takie góreczki albo coś.
No, pod górkę, spoko. Co ja wam mogę powiedzieć, jeżdżąc po kieleckim bruku, który jest koszmarem dla hulajnóg elektrycznych? Że co? Że jest komfortowo i kto mi w to uwierzy? No po prostu nie da się przenieść na słowa tego uczucia, które mam podczas jazdy tą hulajnogą. No bo nie da się po prostu tego, po prostu jest wygodnie. Jest wygodnie, może słychać jakieś tam drganie w moim głosie, ale słuchajcie, niech to was nie zmyli, bo jest naprawdę bardzo komfortowo w sensie takim, że to zawieszenie naprawdę bardzo dobrze wybiera wszelkie te nierówności, a to jest akurat najgorszy odcinek, który zawsze pokonuję na hulajnodze elektrycznej czy rowerze, żeby przetestować jego zawieszenie i tutaj po prostu jest wręcz niebywałą rzeczą, jak bardzo komfortowo przez to się przemknęło. Także ja jestem po prostu w totalnym szoku, że taką hulajnogą można jeździć tak wygodnie. I to jest właśnie chyba największy plus tej hulajnogi. Odcinek specjalny Motocross Park. Hopka. O kurde. Nieźle. No powiem szczerze, <laughs> kurde, nie spodziewałem się. No, hulajnoga miejsko-motocrossowa. Zdecydowanie mogę powiedzieć, że to jest jedna z najwygodniejszych miejskich hulajnóg, jakie testowałem i zdecydowanie mogłaby zawstydzić niejedną rasową hulaję. Pokażę Wam speed test tej hulajnogi, żeby nie było, bo w sumie warto pokazać, bo jest dosyć, dosyć, bym powiedział, po odblokowaniu szybsza niż inne tego typu. Mam nadzieję, że spisze się. Uwaga, startujemy. Tryb sport oczywiście. I tego to już mamy dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, to jest max Motusa Scooty dziesięć. No i teraz mamy trzydzieści sześć, trzydzieści sześć i pół, trzydzieści siedem, no zależy, czy jest prosto, to znaczy równo, czy <laughs> delikatnie z górki minimalnie. Tak trzydzieści sześć, trzydzieści siedem na godzinę to jest po prostu max speed tej hulajnogi. Na prostej, można tak powiedzieć, o ile jest naładowana na maksa, tak jak teraz. Także troszeczkę szybciej niż konkurencja. Tryby jazdy, jakie tutaj mamy? Teraz jadę w trybie pieszym, czyli pięć sześć na godzinę w zasadzie mógłbym ją prowadzić. I teraz tak, naciskamy sobie dwa razy przycisk zasilania. Mamy bieg, który się nazywa Eco, ale hulajnoga w tym momencie jest odblokowana, więc no leci sobie dwie dyszki w Eco. Dwa razy naciskamy, mamy Drive. W trybie Drive również leci sobie dwadzieścia na godzinę. No a w trybie Sport to już widzieliście przed chwilą. Po odblokowaniu może to być max speed trzydzieści siedem na godzinę, jeśli chcecie. A jeśli nie, to może to być po prostu dwadzieścia na godzinę albo dwadzieścia pięć. Także od Was zależy, jakie chcecie mieć tutaj prędkości na poszczególnych biegach. A wszystko to można sobie ustawić z poziomu aplikacji, która oferuje na przykład możliwość ustawiania prędkości na poszczególnych biegach. Można tutaj też ustalić na przykład po ilu sekundach ma uruchomić się tempomat, czy takie ustawienia jak tryb startu z odepchnięciem lub bez, moc siły hamowania silnikiem, ustawienie siły przyspieszenia początkowego, czyli tak zwany miękki start i szereg innych rozmaitych funkcji, w tym na przykład zmiana trybu podświetlenia deku. Poza tym jest tutaj naprawdę bardzo obszerny zestaw informacji odnośnie stanu hulajnogi, wszelkiego rodzaju wykresy dotyczące użytkowania, więc jak widzicie nie jest to jakiś tani byle jaki sprzęt, który nie ma kompletnie nic do zaoferowania oprócz jazdy. Nie obyło się jednak bez małej wpadki. Według mnie największa zaleta, jaką niewątpliwie jest komfort jazdy, głównie dzięki tylnemu zawieszeniu, obróciła się tutaj nieco przeciwko hulajnodze z dwóch powodów. Po pierwsze, dek ewidentnie pochyla się niżej w tylnej jego części ku podłożu, co niekoniecznie ładnie wygląda. Można powiedzieć, że ugina się po prostu za bardzo. A po drugie właśnie przez to powoduje ocieranie stopki o podłoże przy lewoskrętach, co dla mnie nie jest do końca akceptowalne. Tak naprawdę wystarczyłoby przenieść tą stopkę na przednią część deku i po sprawie. Słuchajcie, akurat na koniec odcinka pojawiło się coś takiego. <laughs> Myślę, że wystarczy przesmarować i będzie. No i tak na podsumowanie tego odcinka muszę powiedzieć, że gdy ją rozpakowałem, to jakoś tak sceptycznie byłem nastawiony do tego modelu. No jakoś specjalnie mnie nie urzekła na pierwszy rzut oka, ale już po pierwszym przejechaniu się stwierdziłem, że to jest naprawdę numer jeden, jeśli chodzi o komfort wśród hulajnóg kompaktowych mniej więcej tej klasy. Oprócz tego drobnego minusu, że za bardzo troszeczkę się wygina ten dek i tym samym troszeczkę ta stopka na zakrętach może harować i parę razy mi się zdarzyło.
No, jest to minus, muszę o tym wspomnieć, ale są plusy kolejne. No oczywiście system, który jest dosyć mocno zaawansowany w tej hulajnodze. Sami widzieliście, aplikacja, możliwość ustawiania sobie tych wszystkich preferencji. Tego się nie spotka naprawdę w innych hulajnogach tej klasy, także to jest mega plus. Zaawansowana technologicznie to ona jest i to nieźle. Poza tym no jest ten hamulec elektroniczny, nie wszystkie hulajnogi to mają. Bardzo dobre oświetlenie, podświetlenie, bardzo dobre błotniki, kierunkowskazy w rączkach, duża kierownica, niska waga. No może ten mały zasięg, taki trzydzieści kilometrów to jest jak dla mnie nie za dużo, no ale bateria dziesiątka po prostu więcej nie pozwoli przejechać. No i tyle. Jeśli Wam się podoba ta hulajnoga, to nic tylko zamawiać. Link macie w opisie filmu i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!